Słońce wzeszło w środku nocy, a z jego mocy odrodził się Gallean. Z otchłani nieskończoności od dawna obserwował ziemię, bezsilnie patrząc na zło i chaos, jakie rozpętała Mortis. Pradawny Bóg spojrzał na Mortis z pogardą, potem zaś zniknął. Nie mógł jej bowiem wybaczyć zniszczeń, jakich dokonała na świecie i przerażenia, jakim wypełniała serca jego dzieci, elfów. Zniknięcie niewdzięcznego małżonka jeszcze bardziej rozgniewało Mortis. Nie rozumiała, jak mógł odrzucić jej wieczną miłość i raz jeszcze pozostawić własnemu losowi. Nie pojmowała, co stało się z nią samą.